Witam wszystkich. Dzisiaj podsumowanie kafelkowania łazienki. Specjalnie zrobiłem to podsumowanie przed fugami, ponieważ fugi tutaj bardzo dużo, że tak powiem, niwelują różnych niedociągnięć. A właśnie teraz to będzie dobrze widać, ponieważ jest duży kontrast między białymi kafelkami a ciemnymi przerwami między nimi. No to może zacznę tutaj od dołu. Tutaj oczywiście zakończyłem z listwą aluminiową anodowaną. Kolor najbardziej zbliżony, jaki mi się udało dobrać do tego, bo wiadomo, tych kolorów jest trochę, ale jednak nie pełna paleta co tych kafelek, bynajmniej tam, gdzie ja kupowałem, czyli w Bauhaus. Także tak to właśnie wygląda tutaj. Tu oczywiście jak drzwi zamkniemy, to jest to właśnie tutaj dopasowane, tak? O, jak widać, tutaj jest linia praktycznie jednakowa wszędzie. I oczywiście jak teraz z zewnątrz przyjdą te panele, bądź inna okładzina tutaj, wykładzina, okładzina, dowolnie, to tutaj jeszcze wystarczy zrobić taką listwę nasadzaną lub nie, to zależy jakie tu przyjdzie rozwiązanie, ale tu zakończenie już jest, tak czy tak, więc tutaj w zasadzie już jest zabezpieczone przed szczerbieniem się kafelek. Tu dodatkowo ta kafelka była docinana, więc jest fazowana. Tutaj oczywiście, że tu jest połówka i tam jest połówka, tak było uzgodnione z klientem, ponieważ tutaj wychodziło troszkę więcej niż cała kafelka i później tutaj wychodziłoby gdzieś taka centymetrowa, dwucentymetrowa przerwa, więc zostało to tak zrobione, tak zostało zaplanowane, uzgodnione. No ale przejdźmy dalej. No tutaj jak widać podłoga, tutaj wszędzie wszystko ładnie docięte, dopasowane. Tutaj oczywiście ta fuga ze ściany, czyli ta fuga zgadza się z tą fugą. To zresztą widać tutaj, jak te fugi tutaj sobie idą i tutaj generalnie przechodzą na podłogę. To było też planowo wykonane. Tutaj też mogę właśnie pokazać odnośnie te kafelki na podłogę mają troszeczkę, są troszkę węższe i tu jest delikatne załamanie tych fug, a więc ta fuga na podłodze jest delikatnie wężej, to jest o jakiś milimetr, milimetr dwa. No ale mimo wszystko udało się to ładnie uchwycić, ładnie zgrać. I właśnie tutaj fuga też do góry, tu i połączona jest dalej z fugą. Także tutaj generalnie wszędzie praktycznie jest zachowana kontynuacja tych fug, jak widać. Tu oczywiście bardzo dużo wcinek, tak jak mówiłem wcześniej, takich różnych, nawet tego typu, że tutaj dosyć cienkie, to jest praktycznie grubości palca, czyli mniej więcej 2 cm długie, a jednak udało się to ładnie dociąć, żeby to nie pękło. Bardzo, bardzo dużo takich właśnie wstawek różnych. Tutaj same schodki praktycznie. Tutaj oczywiście dzisiaj jeszcze kończyłem ten pasek, bo klient sobie zażyczył jeszcze jedną warstwę. Ok, wygląda to estetycznie. Z tym, że tutaj właśnie wszędzie docinanie. Tutaj też taki bardzo wąski pasek. Dlatego tu jeszcze są krzyżyki, bo to było dzisiaj robione. I generalnie tak jak mówiłem wcześniej, jak tutaj się robi poziom i pion na laser, To tutaj później to się ładnie zgrywa, prawda? Tutaj. Tam jest oczywiście zakończone klejem, wystarczy to później zamalować jeszcze, bo tu i tak będzie malowane jeszcze, także to tam zostanie zamalowane ładnie, także będzie wszystko dobrze, bo tutaj i tak trzeba obrobić jeszcze te wszystkie rogi tutaj, no ale to o tym później. Także tak jak mówiłem wcześniej, te kafelki się ładnie tam zgrywają. Też tutaj fuga oczywiście jest kontynuacja na tej ścianie, czyli tak jakby przechodziła przez całe pomieszczenie. No i właśnie tak to wygląda. Było dosyć dużo wycinania tutaj w tej toalecie, naprawdę dużo. Dużo schodków, dużo otworów. Tutaj otwory, tu naliczniki otwory, tutaj otwory. Tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, już sobie na umywalkę zostawiłem śruby. Według mnie to dosyć dobry patent, dosyć fajny patent, ponieważ sobie tylko przykręcę teraz i już będę miał. Tłumaczyłem to troszkę wcześniej na wcześniejszym filmiku. To do wymiany, tutaj wiadomo, odpływ. Tutaj ten właśnie cokolik, tam jest zabetonowana rura odpływowa od umywalki. Tak zostało to wcześniej zrobione i uzgodnione z klientem, że tak to zostanie. Niemniej ja zrobiłem to na wysokość kafla, czyli że to się wszystko tak ładnie zgrywa tutaj, jak widać, do fugi. I tutaj jeszcze właśnie dodam odnośnie tych kantów wszystkich. Ja tak jak mówiłem, robię do listwy, na listwę kanty. Nie robię szlifowane na 45 stopni i fuga między nimi, ponieważ uważam, że to jest dosyć dużo odporniejsze i tu nawet jak się czymś uderzy, już dowolnym przedmiotem, nawet przy myciu tutaj na przykład mopem czy coś, to to jest dużo odporniejsze rozwiązanie. No i niemniej też dosyć estetycznie to wygląda. Ja oczywiście robiłem tak, że z góry widać tą szerszą część listwy, ale z tej strony tak jakby to jest kontynuacja fugi. Ta listewka jest mniej więcej grubości fugi i jak zobaczymy właśnie tu, jeżeli będzie fuga już zafugowana, to ta fuga tu przechodzi w listwę, tu i dalej w listwę i dalej tam, tu łączy się z fugą i dalej przechodzi w fugę, prawda? I tutaj właśnie też dokładność wykonania tych fug właśnie, połączenia, że nie ma żadnych schodków, przeskoków i tak dalej. I tutaj właśnie w tą stronę to samo, z tym, że akurat tutaj już się nie zgrywa, ponieważ tu zostało tak uzgodnione z klientem, żeby tego nie dolewać dalej, ponieważ żeby to nie wyszło za duże, no to musiałem taką wcinkę zrobić, ale tutaj generalnie też jest grubość fugi tego, czyli tak jak tutaj mamy opasanie, czyli jakby od czoła jak patrzymy, czyli od tej strony, od czoła, od boku, to tutaj mamy właśnie tą listwę, kontynuację tej listwy. No i tu właśnie wycięte, to już pokazywałem wcześniej, wycięte na włącznik, wycięte na gniazdko i dalej zrobione tutaj. To oczywiście podcięte troszeczkę na kable, to nie było z tym problemu, żeby to wykonać, aczkolwiek musi być tak zrobione, ponieważ tu przyjdzie jeszcze lustro. Lustro najprawdopodobniej z oświetleniem LEDowym, więc nie wiem, czy będzie dodatkowa lampa, czy nie.
Nadmienię tylko, że oczywiście jakbym chciał teraz tutaj wywiercić otwory, to nie wiercę wiertłem widiowym na udarze, tylko wiertłem, nawiercam sobie najpierw tą powierzchnię, tudzież cały kafelek wiertłem do szkła i dopiero później widią w ścianie. Idzie to dużo ładniej, sprawniej i tak dalej. No i tutaj właśnie też ta fuga wykonana, ta listwa znaczy się tutaj właśnie też, żeby to właśnie tak jakby kontynuacja fugi, jak tutaj się przyjrzymy, tu idzie fuga, tu i tak jakby dalej, jak tu będzie biała fuga, to tak jakby będzie kontynuacja tej fugi i tak samo tutaj, jak tutaj do dołu, no to wiadomo tu jest ta listwa narożnikowa i tak samo właśnie kontynuacja fugi, z tym, że tutaj jak to ładnie się, że tak powiem, zgrywa, to tu, tutaj właśnie, tu i przechodzi na kolejną ścianę ta fuga. Tutaj oczywiście też fugi wszystkie się zgrywają, tutaj tak samo. Tak to właśnie wygląda. Tutaj oczywiście jest tak jakby półeczka, modest się zrobił, tu można sobie coś położyć, tu już tam wedle uznania, ponieważ to jest ta zabudowa, tak oczywiście też sobie klient życzył, żeby tutaj zrobić ten podeścik, żeby tutaj nie wyrównywać na równo, tylko żeby właśnie był taka półeczka. Tutaj tylko nadmienię oczywiście, że spadek jest w tą stronę, czyli jakby tutaj na przykład, nie wiem, się wylała woda czy coś, chociaż nie zakładam, to ta woda będzie ściekać w tą stronę, a nie tam nie będzie stała tutaj w samym rogu, prawda? Tu oczywiście też tak połączone, żeby to wszystko było zgrane, te fugi wszędzie, tutaj w rogach też oczywiście, tutaj też obrobione, rogi wszędzie. Tutaj oczywiście przy listwie zostawiłem taką cieniuteńki paseczek, taki naprawdę cieniuteńki. Tutaj jeszcze wypełnię, tam też. I jak to się wypełni białą fugą, to praktycznie to będzie niewidoczne, to praktycznie zgubi się tutaj ta kreseczka. Ja przynajmniej tak to robię, tu oczywiście też. Ze ściany na tą półeczkę i z półeczki też tutaj dalej kontynuacja fugi. I tak jest praktycznie wszędzie porobione. Czyli tak to właśnie wygląda w moim wykonaniu. Oczywiście, czy to prosto? Może tak przyłożę kamerę. Może nie tam gdzie żarówka. Tutaj właśnie. No, tak to właśnie wygląda. Tutaj też. Oczywiście tutaj dopasowywane kafelki na folgownicę. Pokażę. Jak przyłożymy, to między kaflami praktycznie nie ma żadnych uskoków.
Tu oczywiście w oczku, czyli wszystko jest zachowane. Na podłodze praktycznie to samo. Też nie ma żadnych uskoków. Czyli wszystko na równo. Robione na poziomkę. I tak to właśnie wygląda. Taki efekt mojej roboty, jeżeli chodzi o kafelkowanie. W dalszej kolejności oczywiście, jak tutaj przeschnie, prawdopodobnie jutro albo pojutrze, bo w międzyczasie też robię kuchnię. Jak tu mi schnie, to robię już w kuchni. Tam już psuję, zaczynam kolejne kontynuację roboty. Jak właśnie tu mi przeschnie, to oczywiście będę jechał najpierw fugę. Fuga biała, biała kafelki, biała fuga. Tutaj fuga taka szara, dopasowana do kafelek. Czy najpierw fuga ściany, wiadomo, bo tutaj będę chodził, więc tu nabrudzę. No i następnie tutaj fuga na podłodze. Może pokażę, jak robię fugę, chociaż to nic specjalnego, nic interesującego. No ale niemniej będę robił takie wrzutki dalej, tutaj z kontynuacji pracy. Tutaj oczywiście jeszcze przyjdzie silikon. Może pokażę, jak robię silikon. Ja praktycznie robię tymi specjalnymi takimi szpachelkami do silikonu, można powiedzieć takimi kształtkami do silikonu. Czyli tu przyjdzie silikon, tutaj prawdopodobnie przyjdzie silikon i tutaj, ponieważ tu jest rygips, więc tutaj generalnie może troszkę ta ściana pracować, tym bardziej, że tutaj będzie wisiał ten cały stelaż, więc tutaj może zrobię silikonem, ale to jeszcze się zastanowię, zobaczę, jak to będzie. Jeszcze tylko pokażę z tej strony właśnie też tutaj przy drzwiach wykończone. Też ładnie obrobione. Tutaj przy futrynie z tej strony też może dam silikonem, ponieważ futryna, jak się drzwi trzaskają i się otwiera, zamyka, to ta futryna też troszeczkę pracuje zawsze. No i to jest właśnie drewno też. Więc drewno też samo z siebie też pracuje. Dlatego tutaj raczej będzie silikonem. Tutaj oczywiście też będzie przy futrynie silikonem zrobione. Ładnie. Także tak jak mówię, będę to pokazywał w dalszej części. No jak już będzie silikon, no to wiadomo, montaż tutaj całego sprzętu, toalety, umywalki, podłączenie tego wszystkiego, zrobienie, żeby to ładnie chodziło i już żeby to działało, żeby było sprawne, żeby można było korzystać. Tutaj oczywiście jeszcze tylko przyjdą rozety, ładnie tutaj kurki, żeby to będzie wszystko elegancko, estetycznie. Nowe gniazdko, nowy włącznik, także będzie to ładnie wszystko wyglądało. Tutaj oczywiście zostanie pomalowane, jak zostanie tu zafugowane, to tu w międzyczasie jeszcze pomalowane, tutaj doszpachlowane te różne takie niedociągnięcia, które powstały podczas skuwania kafelek. Tam kilka jest takich, powiedzmy, miejsc, takich właśnie, o, na przykład tutaj też, tam na przykład troszkę trzeba doszpachlować, także to zostanie też wykonane, pomalowane, ale to po fugowaniu. No dobra, to ocencie robotę, jak tam Wam się podobało, czy to się podoba, czy nie.
Mogą wypowiedzieć się też profesjonalni kafelkarze. <coughs> Przepraszam. Jeżeli to oglądają, co sądzą o takiej robocie, co tutaj jest, że tak powiem, zepsute, co jest wykonane może dobrze, co by tutaj poprawić, może zrobić lepiej. Ja bardzo chętnie posłucham różnych sugestii, bo ja naprawdę bardzo chętnie się uczę, douczam cały czas, żeby jednak ta robota była estetyczna, ładna, żeby to się podobało klientowi i też żeby to po prostu było taki ten efekt, no pierwszy look, żeby to po prostu wyglądało dobrze. I tak się zawsze staram robić. No i tak to wygląda właśnie. Tutaj jak widzicie, czyli jeszcze raz mówię, komentujcie, opiszcie, co o tym sądzicie, czy się podoba. Jak się podoba, to lajkujcie. Oczywiście subskrybujcie kanał i zapraszam na kolejne moje filmiki. Cześć, trzymajcie się.